Sorry. Nie mam pojęcia. Echo. Jedź prosto. Tylko tutaj na pewno będą pokrzywy. Szkoda, bo się rozpędziłem. Zarąbiście, a tu jak najbliżej Warty. A jest przejezdne? No to tędy. Tak. Po drugiej stronie też tam będziemy jechać. Za jakieś kilka godzin. O kurwa. Dobra, już dalej nie pojedziemy chyba.
Towary mi pożyłem jak cholera.
Ja już dla mnie to tam wiesz, my jesteśmy na ty.
Ja wiem. Ostatnio byłeś na ty z nimi.
Tak. O, pięknie.
No ładnie.
Mogę to nagrać? Ej, bo ta chusteczka jest biodegradowana.
Tu jest chyba coś jeszcze. Tam. Ja jestem kurwa wyczulony na takie rzeczy, które mi się... A ty się nie śmiej, bo masz na kole teraz, zobacz.
I ale masz na kole.
Gdzie?
Tu, tam, na przednim.
Ale lepiej mieć na kole niż na girze.
Takim rowerem?
No nie wiem, czy takim, nie takim, ale czekaj.
No jak chcesz.
No nie no.
Dobra, nie, bo cię nie będziemy na sol.
2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Keks, 7, 8, gute Nacht.
Jest. Hej. Jest. Przystań Puszczykowo. Tu by można było umyć opony.
Ja tam widzę, że muszę myć.
Nie? Nie, ja sobie trochę obmyję.
Znaczy umyjesz, ja nie wiem, czy to umyjesz do tego.
No tak chociaż. To, że suchutkie, to wiesz, ale to, co się przykleiło, to... Patrz, jak ładnie rowerek stoi w wodzie. Jak nie widzisz, znaczy, że jest dobrze.
2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Keks, 7, 8, gute Nacht. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Keks, 7, 8, gute Nacht.
No człowieku. Takiej wody też nie widziałem.
Tak, dobrze się umyj, bo w domu tylko zimna woda.
Ale coraz gorzej.
Tak. No ale to już było zamknięte i tu się nic nie zmieniło.
Ale zamknięty ruch tu jest.
Tak. To już jest zamknięte od zimy albo od jesieni. Wstyd.
Ty. Taka piękna natura i że człowiek tak to.
Wstydźcie się. Urzędnicy. Ale zaczekajcie, bo nie wiem, czy to nie jest teren jakiejś jednostki wojskowej albo coś.
Uważaj, Bartas.
No.
Uważaj.
Tędy nie przejdziemy. Ale, a, no dobra, firma, a tam z drugiej strony?
Tam jest coś otwarte, ale ja nie wiem, czy tam dalej jest przyjezdne. Bo tam masz dosyć spad jasny.
Kurwa, tego się nie było.
No nie, nie było tego jeszcze. To masz rację. Tego jeszcze nie grali.
Tego to jeszcze nawet w snach nie było.
Co?
To się nam nawet nie śniło jeszcze, nie?
Ale w życiu. Ja nie wiem w ogóle, gdzie my jesteśmy. Tu jest firma.
Ja wiem, ale...
Wyjedziemy na drogę. Na bank, jedziemy tą firmą?
Nie, tędy.
Tędy tu.
Tu?
Bitte alle sofort rausgehen. 1, 2, 3, 4. Raus sofort! Raus sofort! Sonst soll ich die Polizei!
Pany chyba pobłądzili, nie?
No bo
Tak.
Na tym zakładzie.
wodziliśmy, szukamy, bo my przy Warcie żeśmy jechali, żeśmy tam przeszli, bo nie było wyjazdu.
Gdzie?
Jak wyjechać stąd?
Jak wyjechać stąd?
Tą samą drogą, co żeśmy przyjechali.
Na ulicę.
Najlepiej, bo tu wszędzie są, macie kamery i jest ochrona.
No
To nie...
No to...
Żebyście nie mieli nieprzyjemności.
dobra, ale my... No, panie, czy my jesteśmy...
Panie, nie wiem. Nie, panie, tu z tyłu gdzieś wejść.
My jesteśmy...
Idziemy wzdłuż Warty.
No.
No, i jechaliśmy wzdłuż Warty, się skończyło, przeszliśmy tam, bo już nie szło się cofnąć i musi pan nas wypuścić. A ochrona nie spiesza.
Później z tym pełnym brzuchem byś nie mógł jechać.
Właśnie mówi teraz, że...
No.
Mówi, dobra jest, jedziemy,
Mówię, że ja tam
Tak.
mówi, bo później jestem.
później zaczynam pękać.
Blackpink in your area.
I to tędy nie jechałem nigdy tutaj. Proszę. Wow.
Wow.
Uuu. Czekaj, przejdziemy. Przejadę tylko tam. Ale konstrukcja. Tu by można jakąś siestę zrobić.
No. Tu jest fajnie.
W cieniu, no.
No.
O kurde.
To jest. Podać ci go?
Tak jest.
Uważaj. O, tu już nie ma płyty.
Gdzie ty idziesz? Nie ma.
Czekaj, no jeszcze coś tam widzę. Czemu mi pokazujesz rzekę z drugiej strony? Kurwa.
Ja może wejdźmy tam być.
Ej, nie, trzeba wejść jakoś do góry chyba. <laughs> Ale tu się nie da wejść do góry. Czekaj. Kurwa.
Co ty robisz? Co ty robisz?
Ja już nie wiem, co ja robię. Nie, dobra. Poddaję się.
Nikt nie wjechał, trzech wyjechało.
Ej. Jesteśmy, kuźwa, trzech amigos pośród kurczaczki niczego.
Dobrze, że babrów jeszcze nie ma.
I że psy nas nie gonią.
Tu już jest chyba po.
Ale to już jest koniec świata.
Nieposionym!
Ach. Zaraz nas jakiś gospodarz pogoni.
Tak jak ten.
No takiej prędkości to my dawno nie mieliśmy. No te przejścia są coraz ciekawsze. Tak. Słuchajcie, zaczęło się narzekanie. Już mamy 46 km. Szukamy poidełka.
Jest!
Nie narzekamy, nie narzekamy.
Jest bo!
Jest moc. Od 40 km szuka...
Pół godziny
Ej, od 40 km szukamy miejsca do odpoczynku. <laughs> No dzisiaj nie ma zmiłuj. Wszyscy dyszą, wszyscy sapią. Jadą do przodu. Pogoda daje nam się we znaki. Piach na drogach. No i dystans. Ciśniemy. O Boże! Czuję się jak między Sudanem, kuźwa, a nie wiem, co tam jest. Niger, Maroko czy Egipt. No a takiej patelni jeszcze nie byliśmy dzisiaj. Rogalinek, piękny nowy most. My szukamy wodopoju. Ale my jesteśmy piraci. Nas przepisy nie obowiązują. Ej, do pierwszego mandatu.